Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie Dębowej Chatki. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie kolejne sprawy zaginięć ludzi zbierających jagody. Wszystkie sprawy zostały opracowane na podstawie książki Davida Paulidesa Missing 411 Eastern United States i uzupełnione o treści dostępne na stronach internetowych poświęconych zaginionym ludziom. Sprawa numer 1. David Feif, 85 lat. Zaginął 6 lipca 1952 roku. David na co dzień mieszkał w miejscowości Rehoboth w stanie Massachusetts. Jest ona położona niedaleko dużego miasta, jakim jest Providence. Rehoboth w latach 50. otaczały i nadal otaczają gęste lasy. 6 lipca 1952 roku 85-latek postanowił wybrać się na jagody. Robił to wielokrotnie i znał te lasy od urodzenia. Gdy nie wrócił do domu, rodzina wezwała policję i rozpoczęto poszukiwania. Na miejscu zjawiło się wielu funkcjonariuszy, strażaków, harcerzy i wolontariuszy. Psy tropiące doprowadziły poszukiwaczy na bagna i tam zgubiły trop. Z relacji najbliższych Dawida wynika, że mężczyzna nigdy nie zapuszczał się aż tak daleko z powodu zaawansowanego wieku, a także dlatego, że ciężko było poruszać się po tak podmokłym terenie. 85-latek nie wykazywał oznak demencji. Przeszukano bagna i całą okolicę, jednak nigdy nie znaleziono pana Fifa. To, co się z nim stało, pozostaje zagadką do dziś. Czy zabłądził? Poszedł w zupełnie inną stronę, padł ze zmęczenia i utonął na bagnach? Czy też stało się coś innego? Sprawa numer 2. Gary Bailey, 3 lata. Zaginął 17 lipca 1954 roku. Państwo Bailey mieszkali w Thorndike w stanie Maine. 17 lipca 1954 roku wybrali się razem ze swoim trzyletnim synkiem Garym w pobliże góry Spears Mountain, niedaleko miasteczka Knox. Rodzina chciała spędzić czas z przyjaciółmi, zbierając jagody.
Wszyscy dobrze się bawili. W pewnym momencie matka, pani Bailey, zostawiła dziecko z ojcem i poszła porozmawiać ze znajomymi. Kenneth Bailey był niewidomy, ale nie miał problemów z opieką nad dzieckiem. Jednak jakimś sposobem nagle stracił kontakt z trzylatkiem. Zaczął wołać syna po imieniu, szukać, a gdy to się nie udało, na miejscu pojawiła się matka dziecka i reszta przyjaciół. Wszyscy przeszukiwali najbliższą okolicę, a gdy niczego nie znaleźli, wezwali policję. Artykuły mówią, że 500 poszukiwaczy pomagało w poszukiwaniach Gary'ego. Wśród nich znaleźli się strażnicy leśni, policja stanowa, harcerze, strażacy i wolontariusze. Po całonocnych poszukiwaniach nie znaleziono żadnych śladów dziecka. Około 24 godziny po zaginięciu Gary'ego dwaj poszukiwacze wolontariusze usłyszeli dźwięk przypominający płacz dziecka. Ruszyli w jego kierunku i znaleźli trzylatka. Chłopiec żył, miał zadrapania na całej twarzy, ale jego ogólny stan był dobry. W artykule z gazety Sarasota Herald z 19 lipca 1954 roku możemy przeczytać. Poszukiwacze znaleźli malca po przeciwnej stronie Spear Mountain od miejsca, gdzie zaginął. A jego ślady wskazywały, że dziecko przeszło przez szczyt 500-metrowego wzgórza. W innym artykule podano, że odległość, którą pokonał Gary, wynosiła niecałe 6 kilometrów. Ciężko jest uwierzyć, że trzyletni chłopiec w ciągu 24 godzin uciekł dorosłym, wszedł na 500-metrową górę, a następnie w dół, pokonując prawie 6 kilometrów. Wydaje się, że dziecko zostało porwane. Pytanie tylko przez kogo? Na jego ciele oprócz zadrapań nie stwierdzono oznak stosowania przemocy. Ciekawym aspektem jest również fakt, że ojciec dziecka był niewidomy. Jeśli słuchaliście innych filmów na Dębowej Chatce, to wiecie zapewne, że wiele dzieci z serii Missing 411 ginie, gdy tylko rodzice na chwilę spuszczają je z oczu. Sprawa numer 3. Rose Jewett, 95 lat. Zaginęła 11 sierpnia 1957 roku. Pani Jewett mieszkała w Elk River w stanie Idaho. Miała 95 lat i większość czasu spędzała w domu. Dlatego też przyjaciele i krewni postanowili zabrać ją na wycieczkę, około 12 kilometrów na północ od jej rodzinnego miasta.
Był to i w zasadzie nadal jest teren bardzo odludny, porośnięty gęstymi lasami. 11 sierpnia w czwartek ekipa rozbiła obóz w lesie i rozpoczęła biwakowanie. Około godziny 16:15 postanowili przejść się kawałek w las, aby pozbierać jagody. Dzieci Rose uzgodniły z nią, że 95-latka zostanie w obozie, ponieważ kobieta miała problem z poruszaniem się z powodu udaru, który miała parę miesięcy wcześniej. Ekipa wróciła po 45 minutach, ale Rose zniknęła. Jej rodzina i znajomi przeszukali cały teren obozu. Nie znaleźli żadnych śladów staruszki i nic nie wskazywało, w którą stronę się udała. Wezwano policję i rozpoczęto poszukiwania. Przez 5 kolejnych dni około 60 poszukiwaczy przeczesywało cały obszar dookoła obozu. Psy tropiące po sprowadzeniu na miejsce przez 3 dni robiły praktycznie to samo. Chodziły w kółko wokół obozu i zatrzymywały się w miejscu. Śledczy stwierdzili, że prawdopodobnie kobieta uciekła. Jednak jej dzieci w to nie wierzyły. Wiedziały, że ich matka nie była w stanie przejść większej odległości, więc nawet jeśli gdzieś poszła, to nie mogła być daleko. Przez 5 dni ponad 50 ludzi nie znalazło żadnych śladów Rose. 19 października 1957 roku córka Rose zaoferowała $300 nagrody za każdą informację o jej matce. Wartość $300 z 57 roku wynosi obecnie ponad $3200, więc było to dość sporo. Niestety Rose nigdy nie została odnaleziona. Na kempingu nie było krwi ani śladów ataku, więc jeśli kobieta nie mogła chodzić i nie zaatakowało ją jakieś zwierzę, musiała zostać uprowadzona. Pytanie tylko, kto wybiera się do lasu, w tak odludne tereny, upatruje sobie 95-letnią kobietę po udarze, następnie czeka, aż jej rodzina ją zostawi, wpada do obozu i ją porywa. Jeśli przeanalizujemy te fakty, to nic tutaj nie ma sensu. Śledczy przesłuchali zarówno rodzinę, jak i znajomych i nie znaleźli dowodów, aby ich wersja była nieprawdziwa.
Sprawa numer 4. Richard Ricky Craig, 5 lat. Zaginął 15 sierpnia 1957 roku. 15 sierpnia 1957 roku pięcioletni Richard Craig, zwany przez rodziców Ricky, wybrał się na rodzinne zbieranie jagód w okolice miasteczka Trout Lake w stanie Waszyngton. Obszar ten znajduje się około 40 km na południe od góry Mount Adams i leży na wysokości około 800 metrów nad poziomem morza. Około godziny 10 rano rodzice stracili małego Rickiego z oczu i zaczęli go szukać. Jednak gdy nie mogli go zlokalizować, udali się do lokalnego biura służby leśnej i poprosili o pomoc. Ojciec Rickiego, Elmer Craig, był dyrektorem szkoły w mieście Hera w stanie Waszyngton. Mężczyzna miał wolne ze względu na letnie wakacje i cały czas szukał swojego dziecka. Przez pierwsze 2 dni, w których uczestniczyło około 600 poszukiwaczy, wolontariuszy, ekipy z psami tropiącymi, a także funkcjonariuszy organów ścigania, nie znaleziono niczego. W pewnym momencie na tym obszarze było tak wielu poszukiwaczy, że służba leśna zamknęła obszar dookoła Trout Lake dla zbieraczy jagód, ponieważ przeszkadzali w poszukiwaniach. Trzeciego dnia poszukiwań o 5:30 do akcji ratunkowej dołączyła ekipa pracująca przy wyrębie lasu. Zaczęli przeczesywać obszar znajdujący się około kilometr od drogi Trout Creek Road. Było to mniej więcej 8 kilometrów od miejsca, gdzie zaginął Ricky. Po paru godzinach szukania znaleźli pięciolatka. Dziecku brakowało jednego buta. Miał zadrapania na całym ciele, ale poza tym był w zaskakująco bardzo dobrym stanie. Tak dobrym, że ratownicy nie mogli uwierzyć, że Ricky spędził 2 dni w lesie. Pięciolatek nie potrafił powiedzieć, co robił, gdzie był, ani co się stało. Był zdezorientowany i niczego nie pamiętał. Sprawa numer 5. Marceline Cummings, 54 lata. Zaginęła 14 lipca 1969 roku.
Marceline na co dzień mieszkała w mieście Spokane. 14 lipca 1969 roku 54-latka wybrała się zbierać jagody do lasu na północ od jeziora Priest Lake. Gdy nie wróciła do domu, rodzina zadzwoniła do biura szeryfa. Zastępcy przeszukiwali teren w pobliżu granicy stanu Waszyngton i Idaho na południowy wschód od jeziora Sullivan oraz w regionie dookoła jeziora Priest Lake. Szeryf Norman Cox osobiście prowadził poszukiwania. Po pierwszym dniu akcji ratunkowej wezwano na pomoc funkcjonariuszy z hrabstwa Whatcom County oraz innych pobliskich hrabstw. Kobiety nigdy nie znaleziono. Co ciekawe to to, że na tym obszarze w niewyjaśnionych okolicznościach zaginęło bardzo wiele osób. Sprawa numer 6. Raymond Tunnicliffe, 79 lat. Zaginął 26 sierpnia 2002 roku. Raymond pochodził z Saskatoon. 26 sierpnia wybrał się do Tracy Lake, aby zbierać jagody. Jest to odludny i bardzo dziki teren na północy Kanady. Mężczyzna zatrzymał się w sklepie w miasteczku Weyakwin i poinformował właścicielkę, że wybiera się na wędrówkę nad jezioro. 79-latek powiedział kobiecie, że jeśli nie wróci w ciągu 3 dni i nie da jej znać, to niech zawiadomi policję. I tak też zrobiła. Poszukiwania trwały przez 2 tygodnie. Użyto samolotów, psów tropiących, wielu ekip naziemnych, wolontariuszy i praktycznie wszystkiego, co było możliwe, aby znaleźć Raymonda. Niestety nie znaleziono niczego. W gazecie Lethbridge Herald z 26 sierpnia 2002 roku możemy przeczytać wypowiedź jednego z członków rodziny zaginionego. Nie znaleźliśmy niczego, zupełnie nic. Wygląda to tak, jakby porwali go kosmici. Podsumowując, cytat z gazety doskonale przedstawia, co czują zespoły ratownicze, gdy ich wielodniowe wysiłki nie dają żadnych rezultatów. Oczywiście nie zawsze udaje im się odnaleźć zaginionego żywego, jednak gdy nie znajdują śladów stóp, ubrań, krwi, obozu itd., to jest to naprawdę zdumiewające. Godne uwagi jest również to, że Raymond wiedział, gdzie idzie. Przebywał w tej okolicy już wielokrotnie. Poinformował właścicielkę sklepu, że jeśli nie wróci w ciągu 3 dni, to niech wezwie policję.
Co stało się z Raymondem? Wpadł w jakąś rozpadlinę, jaskinię albo bagno, czy też stało się coś innego? Tego zapewne nie dowiemy się nigdy. Sprawa numer 7. Frank Szpak, 69 lat. Zaginął 23 września 1996 roku. Pan Szpak mieszkał w Kirkland Lake w prowincji Ontario w Kanadzie. 23 września 1996 roku 69-latek wybrał się do lasu na jagody. Niestety, nigdy nie wrócił z tej wyprawy. Akcja poszukiwawcza była prowadzona przez kilkanaście dni, jednak nigdy nie znaleziono żadnego śladu po Franku. Najbliżsi twierdzili, że mężczyzna miał oznaki bardzo wczesnej demencji, jednak radził sobie bardzo dobrze. Ostatni raz był widziany ubrany w szary sweter, zielone spodnie, brązowe buty i czapkę z daszkiem z napisem Motorola na przodzie. Sprawa numer 8. Luciano Trinejstich, 78 lat. Zaginął 24 lipca 2007 roku. Kolejna sprawa z Kanady i tak jak w przypadku tajemniczych zaginięć myśliwych w prowincji Ontario, skupia się na obszarze w pobliżu miasteczka Timmins. Luciano mieszkał w Porcupine. 24 lipca 2007 roku wybrał się jak co roku na zbieranie jagód wzdłuż drogi Murphy Road. Znajduje się ona na wschód od autostrady numer 655. Gdy 78-latek nie wrócił do domu na kolację, wezwano policję. Funkcjonariusze przeczesali cały 7-kilometrowy obszar, chodząc w rzędach w odległości kilku metrów od siebie. Z powietrza w akcji ratunkowej pomagał samolot i helikoptery, a na ziemi ekipy z psami tropiącymi oraz poszukiwacze na kładach. Gdy znaleziono niebieskiego jeepa należącego do Luciano, skupiono się na obszarze wokół niego. Samochód znajdował się na wąskiej drodze w okolicach miasteczka Murphy. Był to obszar, który zaginiony znał bardzo dobrze. Drzwi jeepa nie były zamknięte. Okna również były opuszczone. Cały obszar dookoła porastały gęste krzaki pełne jagód i malin.
Przez ponad 2 tygodnie trwały masowe i wyczerpujące poszukiwania prowadzone w północnym regionie miasta Timmins. Dziesiątki specjalnie wyszkolonych poszukiwaczy ochotników z organizacji Timmins Search and Rescue oraz Porcupine Area Search and Rescue wraz z przyjaciółmi i członkami rodzin włączyło się w te działania. Pracowali bez wytchnienia pomimo upałów i rojów komarów. Po mieście krążyły plotki, że padł ofiarą ataku niedźwiedzia, wpadł do szybu kopalnianego, został uprowadzony lub że wpadł do potoku i utonął. Nie znaleziono jednak nic, żadnego ubrania, żadnych oznak wskazujących na morderstwo, nie znaleziono nawet niedopałków papierosów, pomimo że Luciano był nałogowym palaczem. Policja sięgnęła nawet po mapy geologiczne, by zbadać możliwość, czy mężczyzna nie wpadł do jakichś starych wyrobisk górniczych. W drugim tygodniu poszukiwań podjęto ostateczną próbę przejścia przez wcześniej przeszukany teren na wypadek, gdyby coś zostało przeoczone. Jednak i tym razem nic nie znaleziono. Poza jego pojazdem nie było ani skrawka dowodu, który wskazywałby na to, że Trinajstić przebywał w okolicy. Policja przeszukała cały teren jeszcze raz, ale tym razem w poszukiwaniu śladów na popełnienie przestępstwa. Jednak i tym razem nie znaleziono niczego. Ratownicy i policjanci byli bardzo sfrustrowani brakiem jakichkolwiek śladów po 78-latku. Konstabl Mark DePatie w jednym z wywiadów stwierdził: Nie potrafię wyjaśnić, dlaczego jeszcze go nie znaleźliśmy. Zastanawiające jest również to, że nie ma żadnych śladów na temat tego, jak i dlaczego doszło do tego zaginięcia. Luciano nigdy nie został znaleziony. Omawiany w poprzedniej sprawie Frank Szpak zaginął w stosunkowo bliskiej odległości, a obaj panowie byli w podobnym wieku. Czy jeden i drugi zabłądził w lesie i zmarł? Czy wpadli w jakąś dziurę w ziemi, wyrobisko, przepaść, jaskinię itd.? Czy też przytrafiło im się coś innego? Coś, co ciężko wytłumaczyć i w co trudno jest uwierzyć? Jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Piszcie w komentarzach swoje teorie i przypuszczenia. Dziękuję za wysłuchanie do końca. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne filmy Dębowej Chatki.